Bardzo serdecznie w Klubie Muzyki i Literatury na wernisażu fotografii pani Haliny Krawczyk i Jana Pawelskiego. Wystawa zatytułowana jest Magia wody. Jest dwóch autorów, ale z nami jest tylko jeden autor. Nie ma z nami pani Haliny, która zmarła 8 sierpnia bieżącego roku i to było dla mnie osobiście wielkie zaskoczenie, dlatego że jeszcze w lipcu się widzieliśmy. Widzieliśmy się na wystawie, która miała miejsce w galerii na placu Świętego Macieja. I nigdy bym nie przypuszczał, bo to jednak choroba spowodowała tą śmierć. Także z nami jest tylko pan Jan. Ale proszę Państwa, uczcijmy odejście pani Haliny. Proszę o powstanie i chwilę ciszy. Dziękuję. Na wystawie prezentujemy ulotne struktury wody, piszą autorzy, w różnych odsłonach, w zależności od jej stanu skupienia i fotografowanej przestrzeni. Woda jest trzecią najbardziej rozpowszechnioną molekułą we wszechświecie po wodorze i tlenku węgla. Pochłania światło, czerwone 100 razy silniej niż niebieskie. Stąd bierze się ten jej kolor. Jednak współuczestnicząc z otaczającymi wpływami koloru, będąc w ruchu, potrafi tworzyć nieskończone barwy i dodatkowo niezwykłe emocjonalne formy. Zdaniem japońskiego naukowca woda reaguje na warunki środowiska, zanieczyszczenie, muzykę, modlitwę, a także myśli i słowa oraz nasze emocje, które w specyficzny sposób wpływają na kształt kryształów. Jest zatem kolejną częścią natury po minerałach i kamieniach, która jest w symbiozie z człowiekiem i tworzy żywy świat równoległy. Wchodząc do środka tego magicznego świata, widzimy naturę w swojej niezwykłości i pięknie. Fotografie wykonane zostały w technice cyfrowej, druk pigmentowy na papierze półbłyszczącym na pleterze graficznym. Życzymy niezapomnianych wrażeń w czasie zagłębiania się w świat wody. HalkoJan, autorzy. Proszę Państwa, kiedy się rodzimy, tu statystyki mówią bardzo różnie.
Niektóre nawet 79-82% wody jest w nas, ale to wtedy, kiedy się rodzimy, kiedy przybywa nam lat z roku na rok i kiedy już jesteśmy troszeczkę starsi, to tej wody jest zdecydowanie mniej, bo już w wieku dojrzałym to jest tak po 50 roku życia do 50 i ciut mniej procent. Woda ma w sobie jakąś taką szczególną specyfikę, która mnie osobiście jest szalenie bliska, może dlatego ja kocham wodę, taki osobisty wątek pozwolę sobie tutaj przywołać, bo ja się wychowałem dosłownie 150 metrów od jeziora. Ja byłem najmłodszy z rodzeństwa. Mnie rodzeństwo zabierało starsze <laughs> zawsze nad wodę i ja spędziłem dzieciństwo praktycznie nad wodą i latem, i zimą, i była rzeka, ale to jezioro przede wszystkim, to mnie urzekało. Ja dzisiaj, kiedy jeżdżę i się zbliżam gdzieś do takich terenów podmokłych, to ja czuję zapach i o każdej porze roku ta woda inaczej pachnie, ma swoją specyfikę. Ale woda to jest też to oczyszczenie, prawda, mycie, symbolika wody jest czymś niesamowitym w naszym kręgu kulturowym. I ta wystawa jest, uważam, piękna. Ona ma w sobie jakąś taką głębię, tajemniczość, ale może nie za dużo. To może niech pan Janek jeszcze dopowie, a państwo potem sami sobie również dopowiedzą, kiedy będziecie oglądali tą wystawę. Serdecznie zapraszam, panie Janku. Proszę powiedzieć, jak państwo doszliście do tego, żeby w ogóle się zająć fotografowaniem, bo tam, jak podajecie w swoich biogramach, to od 12 lat. Dlaczego, jak to było i jak pan widzi dalej swój los artystyczny? Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu, że znaleźliście chwilkę czasu, żeby przyjść, zobaczyć to, co przez wiele, wiele lat staraliśmy się odnaleźć, wyszukać. Dziękuję również panu dyrektorowi Sławczyńskiemu za umożliwienie pokazania tego, a tutaj pan Mieszko i pani Halina bardzo fajnie pomogli przy umieszczeniu tej wystawy w galerii klubu. My fotografią zajęliśmy się 13 lat temu, czyli praktycznie od początku, dlatego że jakoś tak dziwnie się stało, że ta fotografia, jak zarówno u mnie, jak i u Halinki, ona stała się, wybuchła jakby i stała się takim Tworzywem, medium, w które mocno weszliśmy i zaczęliśmy to wszystko rozwijać i rozkręcać. I między innymi właśnie wodą zajęliśmy się jakby od samego początku. I co zauważyliśmy, że woda współistniejąc z kamieniami, współistniejąc z liśćmi, z błotem, nawet z plastikiem, potrafi stworzyć absolutnie nieprawdopodobny, unikalny i bajeczny świat, pełen form, kształtów, emocji. No i właśnie te emocje nas zafascynowały, że można jakby wyrazić poprzez to tworzywo, to współistniejące właśnie z tym, co powiedziałem, można pokazać emocje człowieka, można pokazać jego stan, jego troski, ale również można pokazać, bo też takie coś mamy, jakby apokaliptyczne zagrożenie dla świata. Woda oczywiście w tym otoczeniu różnych elementów natury, przyrody potrzebuje światła. No i właśnie to światło jest tak różnorodne, bo to może być niebieskie niebo, może być bezpośrednie słońce, światło odbite od ściany lasu, od liści, od kamieni, od wszystkiego, co się gdzieś w ogóle znajdzie. I ten układ, ta konfiguracja tworzy tak nieprawdopodobne kształty, ale przede wszystkim co? Barwy. Ta wielobarwność wody jest oszałamiająca, bo tam jest nieskończona gama kolorów, kolorów takich, które nieraz zadziwiają, że skąd taki kolor się wziął. No to by musieli specjaliści jakby od tej analizy, od tej spektrografii zrobić taką analizę i jakby określić, z jakich kolorów właśnie się składa ten finalny kolor.
I to jakby nas zafascynowało i równolegle zauważyliśmy, że kamienie, które minerały, kamienie, skały, które współistnieją z wodą, tworzą również, tak jak i woda, ten równoległy świat. Świat okazuje się, że żywy i pełen emocji. I wystawa, która niedawno była w Spafie, dotyczyła właśnie, że kamienie tam były jako główny bohater. My to nazywaliśmy emocje kamienne. Te formy jakby pokazały nam również, jak i woda, która teraz jest głównym aktorem, pokazały nam właśnie emocje człowieka, twarze, wyrazy, to przemijanie i tak dalej. Tam woda współuczestniczyła, woda była jakby drugim medium. Tu ta wystawa jest, że woda jest na pierwszym planie, ona jest jakby tym głównym aktorem i pokazuje tą swoją, no tak banalnie jak mówimy, tą magię. Dlatego, że no jest to rzeczywiście świat niezwykły. I teraz tak, ja bym proponował Państwu, żeby będąc gdzieś, szczególnie jak jest jakiś żywy, szybki potok górski, to usiąść na kamieniu, przystanąć i popatrzeć pod różnymi kątami, ale z bliska, z odległości pół metra, metr, nawet jeszcze bliżej. I wtedy dopiero woda odkrywa, pokazuje ten cały swój urok. I tak właśnie my postanowiliśmy to właśnie zrobić, żeby wejść jakby głębiej, wejść, tak jak cały czas to mówimy, że wchodzimy w ten świat, ale głębiej. No i tutaj szczególnie potok górski, gdzie woda jest dynamiczna, gdzie burzy się, są zakręty, również stany skupienia, czyli na przykład lód, czyli ciało stałe, ciecz, no, para też jest mile widziana, ale tu akurat my zajęliśmy się wodą i Odmianą stałą, czyli lodem. I teraz to współistnienie, ta gra wody i lodu, no również daje no, niesamowite, niesamowite efekty. Tutaj też są elementy jak liście. No więc to są takie tak, kamienie, minerały, woda i liście. To wszystko współpracuje z wodą. I następnym jakimś taką kolekcję, którą mamy, to są liście. Liście, które już spadły z drzewa i wydawałoby się, że liście są piękne na drzewie. Nie. Okazuje się, że liście pokazują swoją urodę, a jednocześnie destrukcję właśnie, jak spadną, jak upadną na wodę, jak zmieszają się z błotem, jak jakby położą się na kamieniu, lekko zwilżone wodą, pobędą tam jakiś czas, to dopiero wtedy ta uroda, ta też niezwykłość taka dopiero wychodzi. To są barwy naturalne, takie, które właśnie tam były. My nie ingerowaliśmy jakby w kolor. W ogóle nie robiliśmy żadnym programem zmianę koloru. Zawsze zostawialiśmy i zostawiamy w następnych tych, w tej historii liścia, zostawiamy kolor naturalny.
Zawierzyliśmy gwiazdom, chociaż nie są nam bliskie i nie wszystkie są jasne i prawdziwe. Nie wszystkie. Zawierzyliśmy gwiazdom, choć pod gwiezdną powłoką wiemy, może być pustka, blaski złudne być mogą. Gwiazda tylko wtedy jest prawdziwa, kiedy płonie własnym światłem cudzych blasku nie odbija. Gwiazda tylko wtedy jest prawdziwa, tylko wtedy jest prawdziwa. Czego więcej jest w tobie, czy dobroci, czy złości, czy zadumy nad światem, czy pragnienia miłości. Czego więcej jest w ludziach, tego sami nie wiemy, jakie gwiazdy nas rodzą, pod jakimi żyjemy. Człowiek, choćby zdobył to, co pragnął, choćby dał od innych więcej, choć uświęcą go i nazwą człowiek przecież jeszcze nie jest gwiazdą, przecież jeszcze nie jest gwiazdą, lecz jest gwiazda, co wiodła przez ocean Kolumba i ta sama, choć inna, jest w Chopina nokturnach. Zanim gwiazd dosięgniemy, jeszcze przyjdzie nam czekać, szukać gwiazd na ziemi, patrzeć w gwiazdy dalekie. Gwiazda tylko wtedy jest prawdziwa, kiedy płonie własnym światłem obcych Nie odbija gwiazda, tylko wtedy jest prawdziwa, tylko wtedy jest prawdziwa. Taką była Halinka.
Czyli bawicie się tak jeszcze.
Przerwie.
Potoki górskie, nie wiem, czy jeszcze ten strumień płynie dalej. Żółć. Taką wodą, nie? Woda pełna żelaza. Tak.
A sprzedajesz te swoje dzieła? Po ile?
Tak, to są.